Postaramy się dzisiaj też coś nakręcić ciekawego. Ja jako ptak może bym się spróbował dogadać z tymi ptakami też. Nie? Tutaj mi się nawet podoba. Z chęcią bym skoczył z tego mostu. Fajnie tu. Pocykamy parę zdjęć, parę fotek zrobimy. Napijemy się piwka. Zjemy coś na mieście. Taki mały raj dla najmłodszych.
Ale to jest lodowate.
No tak, znaleźliśmy fajną miejscówkę, żeby sobie usiąść na spokojnie, napić się piwa, zjeść lody. Plan jest taki, żeby każdy dzień w naszym życiu wyglądał tak jak dzisiejszy. No to już dalej wiesz co robić, nie? Na razie.